Szanowni Państwo, właśnie wybiła osiemnasta. Witam serdecznie na dzisiejszym kolejnym spotkaniu online'owym dla mieszkańców Nowego Sącza. Proszę Państwa, jest z nami przewodniczący Rady Osied- przewodniczący Zarządu Osiedla Westerplatte, pan Jan Pancerz. Witam serdecznie, panie przewodniczący.
Witam, witam Państwa.
Jest z nami także członek zarządu osiedla, pani Edyta Adamek. Pani Edyta ogląda nas przez YouTube'a. Witam serdecznie panią, panią, panią Edytę. Jest z nami również wicedyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie, pan Michał Kądziołka. Witam, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
Witam serdecznie. Proszę Państwa, ja nie przedłużając, oddaję głos panu przewodniczącemu. Bardzo proszę o kilka słów do mieszkańców Nowego Sącza, do mieszkańców osiedla Westerplatte. Panie przewodniczący, oddaję głos.
No, dziękuję. Witam, witam gorąco i serdecznie. Pragnę w imieniu Zarządu Osiedla Westerplatte i własnym serdecznie przywitać wszystkich naszych mieszkańców, którzy nas oglądają online na, na tym spotkaniu. Na dzisiejszym webinarium dowiemy się o różnych kierunkach programowych, które przygotował Wojewódzki Urząd Pracy, takich jak kierunek kariera, kierunek kariera zawodowa, szkolenia takie jak szkolenie informatyczne, językowe, kursy prawa jazdy. Myślę, że zwłaszcza młodzi mieszkańcy będą zainteresowani i, i z, z korzyścią skorzystają z tych naszych programów. Również już jak jestem przy głosie, chciałem serdecznie podziękować Michałowi Kądziołce, który nalegał właśnie na te spotkania. Chciałem również podziękować marszałkowi województwa małopolskiego, panu Witoldowi Kozłowskiemu, za przygotowanie tego webinarium. Dziękuję.
Dziękuję, panie przewodniczący. Oddaję głos panu wicedyrektorowi Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie, panie Michał, panu Michałowi Kądziołce. Panie dyrektorze, oddaję głos.
Witam serdecznie Państwa, szanowny Panie Przewodniczący, drodzy mieszkańcy osiedla Westerplatte. Jest mi bardzo miło, że mogę się z Państwem dzisiaj spotkać przy okazji naszego zdalnego spotkania, bo właśnie teraz zostanie przekazana bardzo ciekawa informacja dla Państwa odnośnie całej oferty programowej, bardzo bogatej oferty Wojewódzkiego Urzędu Pracy dla mieszkańców, którzy chcą inwestować w siebie, którzy chcą podnosić swoje kwalifikacje zawodowe. Nasze projekty są naprawdę bardzo ciekawe. Poniekąd powiedział o tych szkoleniach pan przewodniczący Jan Pancerz, ale za chwileczkę znakomicie o tym opowie pani Katarzyna Lis w swojej prezentacji. Mamy dla Was też bardzo dobrą informację, ponieważ Wojewódzki Urząd Pracy bardzo mocno współpracuje ze stowarzyszeniami, z zarządami osiedli, z radami sołeckimi czy z sołtysami. No teraz organizujemy spotkania właśnie przy udziale przewodniczących osiedlowych w Krakowie, w Tarnowie i właśnie w Nowym Sączu, tak aby pokazać to, że my naprawdę pomimo pandemii jesteśmy blisko mieszkańców Małopolski i chcemy wychodzić też naprzeciw Państwa oczekiwaniom. Dlatego organizujemy cykl spotkań zdalnych, żeby jak najwięcej osób mogło o tej ofercie się dowiedzieć. I przekażemy dzisiaj właśnie dobrą informację, ponieważ wiele osób zgłaszało do nas chęć uczestnictwa w szkoleniach z grupy wiekowej dwadzieścia pięć pięćdziesiąt. Niemniej jednak no, miały te osoby wyższe wykształcenie i nie mogły w tych projektach wziąć udziału. Teraz taka możliwość będzie i to jest właśnie dowód na to, że my Państwa głosów słuchamy, reagujemy, bo pracujemy dla naszego województwa, dla Małopolski, żeby Małopolska rozwijała się jak najlepiej. Też zostanie dzisiaj przedstawiona oferta projektowa nie tylko projektu Kierunek Kariera czy Kierunek Kariera Zawodowa, <clears throat> ale również projektów, które są dedykowane na przykład dla osób powracających z zagranicy. Małopolska chce objąć wsparciem wszystkich tych, którzy po powrocie z zagranicy rozważają możliwość kontynuacji życia właśnie w, na terenie Małopolski. Jesteśmy w stanie Państwa objąć wsparciem, bo zależy nam, żeby jak najwięcej naszych rodaków wracało, żeby osiedlali się właśnie tutaj, bo dzięki temu rozwój gospodarczy naszego województwa z pewnością będzie jeszcze większy. Dlatego jest tak bogata oferta naszego urzędu, żeby praktycznie każdy mieszkaniec mógł znaleźć coś dla siebie i również zrobić coś dla siebie przy naszym skromnym udziale. Dodam, że już trzydzieści tysięcy Małopolan wzięło udział w projekcie Kierunek Kariera, ale mamy jeszcze szesnaście tysięcy wolnych miejsc. szesnaście tysięcy osób jeszcze może wziąć udział w naszych projektach i dlatego organizujemy te spotkania i tu wyrazy uznania dla pana przewodniczącego Jana Pancerza, dla całego zarządu, że państwo tak pozytywnie, tak aktywnie i tak szybko odpowiedzieliście na nasze zaproszenie. Jesteśmy wam bardzo wdzięczni, że pomogliście nam zorganizować to spotkanie, bo tak jak powiedziałem, my współpracujemy z radami sołeckimi, z sołtysami i właśnie z przewodniczącymi osiedli i zarządami osiedli, bo to państwo jesteście bardzo blisko, najbliżej ludzkich spraw jako zarządy osiedlowe, jako przewodniczący osiedlowi. I my jako Wojewódzki Urząd Pracy bardzo cenimy sobie współpracę z wami, dlatego że no, jesteście takimi naszymi ambasadorami w terenie, jesteście lokalnymi liderami, którzy mają poważanie wśród swojej społeczności, dzięki czemu my łatwiej możemy docierać z naszą bardzo bogatą ofertą projektową. Także serdecznie witam wszystkich mieszkańców, zarówno tych, którzy teraz na żywo oglądają to spotkanie, ale również tych, którzy będą oglądali retransmisję. Jeżeli Państwo będziecie chcieli uzyskać więcej informacji na temat naszych działań, to na ulicy Nawojowskiej w Nowym Sączu, na Nawojowskiej cztery, mieści się zespół zamiejscowy Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Zapraszam serdecznie wszystkich Państwa do kontaktu z tym zespołem. Tam na pewno uzyskacie również wsparcie, pomoc i wyjaśnienie naszych projektów. A tymczasem nie przedłużam, bo teraz jest czas dla Was, czas, żebyście mogli uzyskać informacje od wspaniałej pani Katarzyny Lis, która znakomicie przedstawi Państwu ofertę Wojewódzkiego Urzędu Pracy. Ja wszystkich Państwa serdecznie pozdrawiam, łączę wyrazy szacunku i życzę owocnego spotkania. Przekazuję głos pani Katarzynie Lis. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam panie Janie, pozdrawiam członków zarządu i wszystkich mieszkańców osiedla. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Dziękuję panie dyrektorze, dziękuję za, za obecność i, i, i tutaj z nami i kilka słów. A ja faktycznie nie przedłużając, postaram się w żołnierskich słowach szybciutko przedstawić Państwu ofertę Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie, która jest dość szeroka naszym zdaniem. Dzisiaj powiemy o pięciu projektach, a to nie wszystko, co mamy w swojej ofercie, ale pięć projektów adresowanych do, do osób, do Małopolan, którzy chcą rozwijać swoje kompetencje zawodowe. Zacznę od dwóch projektów, kierunek kariera, kierunek kariera zawodowa. To projekty adresowane do osób pracujących, które ukończyły dwudziesty piąty rok życia. Co rozumiemy pod hasłem osoba pracująca? To osoba zatrudniona na umowę, na umowę o pracę, tutaj niezależnie od wymiaru czasu pracy. To też osoby zatrudnione na umowę, umowę o zlecenie czy umowę o dzieło. To również osoby ubezpieczone w KRUS-ie, czyli kolokwialnie mówiąc rolnicy, ale także osoby prowadzące jednoosobową działalność gospodarczą, ale pod warunkiem, że nie zatrudniają pracowników. Czyli osoba pracująca to jest pierwszy warunek, drugi warunek, trzeba mieć związek z Małopolską, czyli albo pracować, albo mieszkać, albo kontynuować naukę na terenie województwa małopolskiego. I trzeci, trzecie kryterium, czyli wykształcenie. I teraz tak, osoby, które ukończyły pięćdziesiąty rok życia, mieszkają na terenie Małopolski i są osobami pracującymi, mogą skorzystać z tego dofinansowania niezależnie od posiadanego wykształcenia. Natomiast osoby, które są w przedziale wiekowym dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu lat, na dzień dzisiejszy mogą z tego dofinansowania skorzystać, Pod warunkiem, że wykształcenie mają maksymalnie średnie, włączając to także szkoły policealne i pomaturalne. I co z tego, co taka, z czego może taka osoba skorzystać? Po pierwsze, pierwszy krok to rekrutacja do projektu przez stronę kierunek kropka pociąg do kariery kropka p l. Po wypełnieniu formularza zgłoszeniowego możemy skorzystać z usług, możemy, powinniśmy skorzystać z usługi doradczej bilansu kariery. W ramach tej usługi ustalamy z doradcą zawodowym swoją dalszą ścieżkę rozwoju zawodowego, swoją dalszą karierę. I w ramach tego, tej, tej usługi możemy skorzystać z tak zwanego bilansu kariery podstawowego, czyli to jest krótkie, jednorazowe spotkanie z doradcą zawodowym, ale jeżeli ktoś uzna, że to jest dla niego niewystarczające, to jest za mało, chciałby się dowiedzieć o sobie czegoś więcej, chciałby skorzystać z takiej usługi w wersji rozszerzonej, jak najbardziej może zgłosić doradcy zawodowemu. Doradca często sam też zaproponuje, że z takiej usługi rozszerzonej klient może skorzystać. I niezależnie od tego, czy ta usługa doradcza jest podstawowa, czy taka rozszerzona, każdy klient otrzymuje możliwość skorzystania z dwóch pakietów szkoleniowych. Pierwszy pakiet o wartości dwa tysiące siedemset złotych, to jest sto osiemdziesiąt bonów szkoleniowych, każdy bon ma wartość piętnaście złotych i piętnaście procent tego, e, wartości tych bonów to jest wkład własny klienta, czyli to, co ja muszę dopłacić do, do, do wartości bonu, natomiast osiemdziesiąt pięć procent to jest dotacja, dokładnie dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt pięć złotych, tyle możemy otrzymać dotacji, jeżeli bierzemy cały pakiet bonów. Ale to nie wszystko. Klient do dyspozycji ma jeszcze drugi pakiet bonów o wartości pięć tysięcy pięćdziesiąt pięć złotych, który, z którego może skorzystać i wyko-, i zrobić sobie w ramach tego pakietu szkolenia, szkolenia zawodowe. I teraz ważność, war-, bony mają ważność do końca sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc zapraszam Państwa, żeby ci z Państwa, którzy jeszcze nie skorzystali z naszej usługi, żeby mogli z niej skorzystać i e, po prostu przyjść do naszego projektu. E, natomiast, co ważne, e, nasz projekt jest też otwarty dla osób z niepełnosprawnościami. Jeżeli ktoś ma jakąkolwiek niepełnosprawność i jest w przedziale wiekowym dwadzieścia pięć do sześćdziesięciu pięciu lat, niezależnie od tego, jaką ma sytuację na rynku pracy, czy pracuje, czy nie pracuje, niezależnie od tego, jakie ma wykształcenie, ważne, że ma związek z Małopolską, czyli mieszka, pracuje lub uczy się na terenie Małopolski, to może skorzystać z projektu Kierunek Kariera i w ramach tego projektu właśnie otrzymać takie same dofinansowanie, jak o jakim mówiłam przed, przed, przed sekundką, czyli dwa pakiety bonów, jeden o wartości dwa tysiące siedemset, drugi o wartości pięć tysięcy pięćdziesiąt pięć złotych, z dofinansowaniem osiemdziesiąt pięć procent. Ale to nie wszystko, bo już niedługo Dla osób z wykształceniem wyższym w przedziale wiekowym dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu lat, dokładnie czterdzieści dziewięć, bo liczymy, że osoba, która ukończyła dwudziesty piąty rok życia, a nie ukończyła pięćdziesiątego roku życia, z tego dofinansowania może skorzystać. I tutaj pod zwykłymi warunkami, czyli osoba pracująca, zatrudniona na umowę o pracę niezależnie od wykształ-, od wymiaru czasu pracy, zatrudniona na umowę zlecenie lub umowę o dzieło, ubezpieczona w KRUS-ie lub prowadząca jednoosobową działalność gospodarczą, pracująca, mieszkająca lub ucząca się na terenie Małopolski z wyższym wykształceniem może skorzystać z dofinansowania. Tutaj do dyspozycji mamy przede wszystkim usługę doradczą w formie takiego doradztwa na platformie online i możliwość skorzystania z dofinansowania do szkoleń, to jest sto osiemdziesiąt bonów szkoleniowych o wartości dwa tysiące siedemset złotych, z czego osiemdziesiąt pięć procent to jest dotacja. I tutaj mamy dla Państwa dziesięć tysięcy miejsc, czyli dziesięć tysięcy osób będzie mogło skorzystać z tego dofinansowania. I to dofinansowanie można wykorzystać na kursy informatyczne, językowe, prawo jazdy kategorii A i B i zarządzanie projektami. Także serdecznie Państwa zapraszam. Już w czerwcu dziesięć tysięcy miejsc będzie na Państwa czekać. I oczywiście tutaj osoby, które chciałyby skorzystać z usługi bilansu kariery, tego pogłębionego, takiej nieco szerszej usługi doradczej, też jak najbardziej jest to możliwe. Zapraszam dla chętnych. I to nie wszystko, bo kolejny projekt. Tym razem projekt adresowany do osób między osiemnastym a dwudziestym czwartym rokiem życia, czyli takie, które ukończ-, rozpoczęły osiemnasty, nie ukończyły dwudziestego piątego roku życia. Projekt Łapskilla, także adresowany do osób pracujących, także do osób, które mają związek z Małopolską, ale do osób, które posiadają niskie dochody. I tutaj do dyspozycji mamy przede wszystkim bardzo szeroką usługę doradczą, która zaczyna się od takiej bardzo fajnej usługi portfolio i później przez kolejne dwadzieścia, około dwadzieścia miesięcy klient otrzymuje swojego doradcę zawodowego, takie, otrzymuje takie, takie indywidualne wsparcie zawodowe i na każdym etapie udziału w projekcie kontaktuje się z tą samą osobą, która pomaga mu, czy to zaplanować swój dalszy rozwój zawodowy, swoją ścieżkę kariery, czy to zaplanować i dokonać wyboru konkretnego szkolenia i oczywiście na koniec podsumować całe swoje, że tak powiem, cały swój udział w projekcie. I tutaj mamy łącznie tysiąc miejsc. Najbliższa rekrutacja, już druga, to jest drugi nabór, planowana jest na lipiec tego roku. Wszystkie informacje będą dostępne na stronie pociąg do kariery kropka p l. Także wszystkie osoby zainteresowane skorzystaniem z tego projektu zapraszam na naszą stronę. Na początku lipca bądź jeszcze pod koniec czerwca ukaże się informacja o dokładnej dacie rozpoczęcia rekrutacji do tego projektu. Także osoby pomiędzy osiemnastym a dwudziestym piątym rokiem życia, to dla Was jest ten projekt.
I kolejne dwie, dwa projekty, tym razem projekty adresowane do osób, które wracają z zagranicy. Proszę Państwa, jak już wspomniał Pan Dyrektor, Małopolska myśli nie tylko o tych, którzy tutaj mieszkają, pracują, uczą się, ale także o tych, którzy chcą wrócić do Małopolski, wrócić z emigracji i tutaj kontynuować swoje dalsze życie zawodowe, rodzinne. I dwa projekty. Pierwszy do, adresowany do osób między osiemnastym a dwudziestym dziewiątym rokiem życia. I to są osoby, które przebywały za granicą minimum sześć miesięcy i wróciły do Polski w przypadku osób, które już podjęły zatrudnienie w Polsce, wróciły do Polski nie później niż sześć miesięcy temu, a w przypadku osób, które, które dalej pozostają bez pracy, nie później niż dwanaście miesięcy temu. I tutaj w ramach tego projektu można otrzymać bardzo szerokie wsparcie doradcze, pomoc na przykład radcy prawnego, czy jeżeli byłaby pomoc, potrzebna pomoc tłumacza, przetłumaczenie jakichś dokumentów, to jak najbardziej między innymi taką pomoc można otrzymać. Zapraszamy do kontaktu z nami. Natomiast drugi projekt adresowany dla osób powyżej trzydziestego roku życia i to osoby, które nie później niż rok temu wróciły do Polski lub nie później niż po pierwszego marca wróciły do Polski w związku z kowidem. I oczywiście te osoby pozostają do, bez pracy. I tutaj dobra wiadomość, ponieważ te osoby mogą także skorzystać z dofinansowania w ramach projektu Kierunek Kariera i Kierunek Kariera Zawodowa. Wystarczy, że są, e, mają status uczestnika projektu Nowy Start w Małopolsce. Także szanowni Państwo, jeżeli ktoś z Waszej rodziny czy wśród Waszych przyjaciół wrócił bądź zamierza wrócić do Polski, e, to zapraszam do projektu Nowy Start w Małopolsce i Wróć z Powerem. Bo po, opowiedziałam Państwu, mam nadzieję dokładnie, ale krótko o naszych pięciu projektach, natomiast przed nami wyjątkowe święto. Święto, które jest takim dniem uczenia się, dniem dbania o to, żeby myśleć o swoim rozwoju, o tym, żeby, żeby ciągle stawiać dalsze, kolejne kroki w kierunku edukacji. Małopolski Dzień Uczenia się dwa tysiące dwudziestego pierwszego przyjął nieco inną formułę. W tym roku chcemy Państwa zaprosić do, do akcji Postaw na rozwój. Taka akcja hashtag Postaw na rozwój, która polega na tym, aby ósmego czerwca, czyli w dniu Małopolskiego Dnia Uczenia się, zamieścić w mediach społecznościowych swoje zdjęcie podczas jakiejś aktywności rozwojowej, na przykład podczas uczenia się. I dodać to zdjęcie z hashtagiem, z hasłem hashtag Postaw na rozwój. Także zapraszamy Państwa do tej akcji, ale zachęcamy też do dodania na swoim profilu facebookowym naszej nakładki, którą Państwo tutaj widzicie, M D U dwa tysiące dwadzieścia jeden Postaw na rozwój. Zachęcam i bardzo proszę o to.
Żeby taką nakładkę sobie nałożyć, jest to bardzo proste. Wystarczy kliknąć w przycisk zaktualizuj swoje zdjęcie profilowe, następnie kliknąć zakładkę dodaj nakładkę i w wyszukiwarce nakładek znaleźć nakładkę M D U dwa tysiące dwadzieścia jeden hashtag postaw na rozwój. Bardzo Państwa o to proszę i zachęcam. Pokażmy ósmego czerwca wszystkim, że Małopolanie są aktywni, że dbają o swój rozwój, że dbają o to, żeby zmieniać się na lepsze i korzystać, także korzystać z naszego dofinansowania w ramach projektu Kierunek Kariera, Kierunek Kariera Zawodowa i Upskilla, do czego Państwa serdecznie zapraszam. Tyle ode mnie. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby zadać jakieś pytania, jeżeli coś, coś Państwu teraz się nasunęło na myśl, to bardzo proszę o to, żeby te pytania teraz zadawać. Na razie jeszcze nie widzę pytań, ale jeszcze mamy kilka minut, więc jeżeli jakieś pytanie się pojawi, to proszę pisać. Ewentualnie Państwo, którzy oglądacie nagranie dzisiejszego spotkania, proszę o kontakt z nami, z Wojewódzkim Urzędem Pracy w Krakowie, Zespołem Zamiejscowym w Nowym Sączu. Jesteśmy przy ulicy Nawojowskiej cztery. Tutaj do Państwa dyspozycji telefon i adres mailowy. Piszcie, dzwońcie. Myślę, że w najbliższym czasie sytuacja pozwoli na to, żebyście Państwo także mogli przychodzić do nas do urzędu i, i tutaj wszystkie niezbędne sprawy załatwiać. Także za, za, zapraszam na miarę możliwości. Oddaję jeszcze głos panu przewodniczącemu, bo myślę, że chciałby jeszcze tytułem zakończenia coś do Państwa powiedzieć. Także panie przewodniczący, jeżeli pan jeszcze chciałby coś powiedzieć, coś dodać, to zachęcam. To jest ten moment.
O, dziękuję, dziękuję.
Oddaję głos.
No ja chciałem podziękować pani Katarzynie naprawdę za przybliżenie tutaj tego programu, bardzo ciekawy. Tak jak mówiłem, tutaj głównie to chyba będą zainteresowani ludzie młodzi, ci powracający nawet z zagranicy. No myślę do, dla pań tutaj dużo, bo na osiedlu nawet y, pytały się panie o, o kurs prawa jazdy, także myślę, tu będzie to zainteresowanie. Jeszcze raz serdecznie dziękuję dyrektorowi Michałowi Kądziołce, bo to dzięki niemu tutaj zarząd osiedla mógł skorzystać z tej prezentacji, no i Urzędowi Małopolskiemu.
Dziękuję panie przewodniczący.
Dziękuję.
Dziękuję panie przewodniczący. Ja dodam, że nasz projekt jest, jest nie tylko dla młodych. Oczywiście tak, młodzi ludzie też jak najbardziej są mile widziani w naszym projekcie, ale niezależnie od wieku, powiem Państwu, że wśród naszych klientów są także osoby, które są po pięćdziesiątym, po, po sześćdziesiątym roku życia, także każdy, każdy czas, każdy, każdy, każdy moment w życiu jest dobry na to, żeby się uczyć, żeby podnosić swoje kwalifikacje, żeby się rozwijać, bo nigdy nie wiemy, co czeka nas jutro i jaka przyszłość że tak powiem, zawodowa przed nami, także tym bardziej, że dzisiejszy rynek pracy zmienia się, no może nie z dnia na dzień, ale prawie że z dnia na dzień.
No.
Także warto się rozwijać, warto korzystać z naszych szkoleń. Ci z Państwa, którzy jeszcze z naszych szkoleń nie skorzystali, bo wielu mieszkańców Nowego, Nowego Sącza już skorzystało z dofinansowania lub jest w trakcie korzystania z naszych projektów, ale ci z Państwa, którzy jeszcze dotąd nie skorzystali, to jest ten moment, kiedy, kiedy warto przyjść i warto zawalczyć o to dofinansowanie, ponieważ e, projekty Kierunek Kariera, Kierunek Kariera Zawodowa będziemy realizować do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale e, nie warto czekać do ostatniej chwili, warto już teraz, już dziś wejść na stronę kierunek kropka pociąg do kariery kropka p l, wypełnić formularz zgłoszeniowy i przyjść do nas po dotację. Także Państwa serdecznie zapraszam. Na dzisiaj to wszystko. Proszę Państwa o ewentualne maile, telefony, jeżeli Państwo się jakieś pytania w międzyczasie nasuną, jeżeli ktoś nie będzie czegoś pamiętał czy wiedział, jesteśmy dla Państwa, można dzwonić, pisać, przychodzić, także zapraszam. A dzisiaj w imieniu własnym, w imieniu Pana Dyrektora Michała Kądziołki, w imieniu Pana Kierownika Miłosza Drożdża bardzo dziękuję za udział, dziękuję za Waszą obecność, za to, że poświęciliście nam Państwo swój czas. Wiem, że jest bardzo ważny dla sądeczan mecz w telewizji, ale myślę, że, myślę, że czas spędzony z nami też nie jest czasem straconym. Dzisiaj życzę miłego wieczoru i do zobaczenia w Wojewódzkim Urzędzie Pracy w Krakowie w Zespole Zamiejscowym w Nowym Sączu. Do zobaczenia.
Dziękuję za uwagę. Do